Pomniejsza antagonistka w Security Breach, a główna bohaterka w Help Wanted. Vanessa ma dosyć długą i ciekawą historię. Można by było powiedzieć, że prawie najdłuższą z całego Security Breach. Od początków zainfekowania do ścigania dzieci w Pizzaplexie. To będzie historia o Vanessie. Vanessa A. jest młodą kobietą o bladej skórze. Posiada blond włosy do ramion, piegi oraz błyszczące usta. W Security Breach nosi kucyka. Za to w Help Wanted miała rozpuszczone włosy z doczepianymi tęczowymi paskami. Podczas pracy nosi ciemno-szarą czapkę z napisem Security, co oczywiście symbolizuje, że pracuje w ochronie. Białą koszulę zapinaną na guzik, dwie małe przypinki do kołnierza z pojedynczą jodełką oraz czarne spodnie z paskiem. Na prawym biodrze nosi złotą plakietkę ochroniarza. Vanessa posiada także jej alter ego, zwane Vanny, a w nim jest trochę inaczej ubrana. Jako Vanny nosi na sobie kostium białego królika z przeszyciami na całej powierzchni oraz jednym dużym szwem w szkocką kratę na lewym biodrze. Nosi także maskę królika z czerwonymi oczami, która jest właśnie charakterystyczna dla jej alter ego. Historia Vanessy rozpoczyna się w Help Wanted, a tam zostaje zatrudniona jako tester wirtualnej rzeczywistości Freddy'ego Fazbeara. Tam też zostaje zainfekowana przez glitchtrapowy wirus i tym samym staje się jego sługą. Następnie po tym wydarzeniu została przeniesiona do Funtime Service jako ochroniarz. Po tym skontaktował się z nią jeden z twórców gry Silver Parasol Games. Po tym jak przypadkowo stworzyli wirusa na jednej z płytek PCB animatroników. Tym wirusem właśnie był glitchtrapowy wirus. Udawała, że jest starszym przedstawicielem IT firmy Fazbear Entertainment, aby nakłonić ich do zapewnienia jej pełnego dostępu do ich firmy w celu pozbycia się wirusa. Uwierzywszy, że Vanessa pozbywa się wirusa, Silver Parasol ponownie rozpoczął pracę nad Freddy Fazbear Virtual Experience. Tylko po to, aby Vanessa wydała nieautoryzowane polecenia do ich systemu, uzyskując nad nim pełną kontrolę. Teraz przechodzimy do wydarzeń już znanego i lubianego Security Breach. Tutaj znowu jest zatrudniona jako ochroniarz, lecz tym razem pod wpływem wirusa glitchtrapowego infekuje inne animatroniki i zmusza je do polowania na Gregory'ego. Jako Vanny po raz pierwszy pojawiła się tuż przed pierwszą w nocy, podczas pierwszego przekierowania zasilania. Po tym, jak Glamrock Freddy zostaje zabrany do stacji ładowania w korytarzu prowadzącym do Superstar Daycare, będzie ona swobodnie przeskakiwać przez korytarz od lewej do prawej, kierując się w stronę wejścia do Superstar Daycare, zniekształcając przy tym wizję Glamrock Freddy'ego. Później o 1:45, kiedy Vanessa łapie Gregory'ego, przechowuje go w Lost and Found, aby jego rodzice lub policja mogli go odebrać i rozmawiać z nim przez monitory, gdy przebudzi się o drugiej.
Po rozmowie z nim przez monitory ekran wyświetlający Vanessę przełącza się na Vanny, pytającą Gregory'ego to swoje tytułowe „Czy dobrze się już bawisz?”, zanim fizycznie pojawi się za drzwiami pokoju. Tam macha do Gregory'ego i wchodzi do środka, aby go zaatakować. Gracz może użyć śrubokręta otrzymanego w pobliskim giftboxie, aby jej uciec. Jeśli jednak gracz nie ucieknie na czas, używając śrubokręta na pobliskim otworze wentylacyjnym, nie będzie mógł uciec, co spowoduje, że Vanny atakuje gracza. Jednak nawet po ucieczce Vanny będzie nieustannie wędrować po atrium Pizzaplexu. Ilekroć Vanny będzie w pobliżu, wzrok i słuch Gregory'ego będą zniekształcone. Nie jest jasne, czy wynika to ze specjalnych zdolności Vanny, czy po prostu ze stylistycznego projektu. Możliwość taką może stanowić słuchawka nadajnika animatronicznego w jej masce, która zakłóca ich czujniki optyczne, pozwalając jej szybko wędrować obok innych animatroników. Teraz przechodzimy do końcówki Security Breach. Tam w zależności od zakończeń Vanessa może podzielić różne losy. W pierwszym zakończeniu Vanny umiera poprzez zaatakowanie przez Toughboty. W drugim zakończeniu umiera poprzez spadnięcie z dachu, ale jest też zakończenie, w którym możemy ją uratować. Jest nim kanoniczne zakończenie Security Breach, a mianowicie Princess Quest Ending. Następną grą, w jakiej się pojawia, jest Help Wanted 2. Tak, Vanessa się pojawia w naprawdę prawie całym kanonie, jest bardzo ważną postacią. Vanessa jako Vanny pojawia się nieznacznie podczas zakończenia Princess Quest w Help Wanted 2. Po wejściu gracza do windy w Sister Location i wejściu do dużego dźwigu można zobaczyć Vanny patrzącą się od środka. Od przodu maszyny, po tym jak gracz wręcza Moonowi ten sam plusowy glitchtrap, jaki można zobaczyć w oryginalnej wersji Help Wanted. Moon wysyła plusaka sypu z nagrodami maszyny, a Vanny odzyskuje. Jednakże Vanny wydaje się przywoływać wersję Glitchtrapa bezpośrednio z pluszu, po czym go miażdży. Następnie macha do gracza i wychodzi. To może symbolizować to, że Vanny ostatecznie niszczy glitchtrapowego wirusa i będąc wolną już od tego, jak Gregory ją poprzednio uwolnił, kończy się cały Glitchtrap. Jak słyszeliście, Vanessa ma dosyć długą historię i na pewno bardzo ciekawą. Zachęcam do czytania książek serii Tales from the Pizzaplex w celu dowiedzenia się więcej o tej postaci, jak i o innych. Także zalecam zagrać w Help Wanted oraz Help Wanted 2, nawet bez headsetu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.